W dzisiejszym odcinku Akademii SOLGEN powiemy o modułach w technologii MWT. Co kryje się pod tą tajemniczą nazwą i dlaczego na wielu domach widzimy właśnie tego typu moduły. Patrząc na moduł MWT, widzimy, że jest on inaczej zbudowany. Nie ma klasycznych szynowodów, czy mówiąc popularnie busbarów, a jedynie punkty, przez które połączone są elektrody plusowe i minusowe z tyłu ogniwa. I tu jak zawsze pojawia się pytanie, jaka korzyść dla użytkownika z tej odmiennej budowy samego modułu? Po pierwsze, brak szynowodów to mniejsze zacienienie ogniwa. Mniejsze zacienienie ogniwa to większa wydajność, czyli większa moc z tej samej powierzchni. Po drugie, schowanie wszystkiego pod ogniwem jest lepszym zabezpieczeniem, więc mamy potencjalnie znacznie niższą korozję styków. Po trzecie, moduł typu MWT znacznie lepiej odprowadza ciepło, co w połączeniu z bardzo niskim temperaturowym współczynnikiem mocy powoduje, że ten moduł pracuje bardzo wydajnie, także w upalne letnie dni, kiedy to klasyczne moduły z uwagi na wzrost temperatury będą swoją wydajność traciły po prostu szybciej. Moduł fotowoltaiczny monokrystaliczny w technologii MWT, podobnie jak inne tego typu moduły, posiada 10-letnią gwarancję produktową, 25-letnią gwarancję na moc. W przeciwieństwie jednak do innych technologii back contact jest znacznie bardziej atrakcyjny cenowo i to jest pewnie odpowiedź, dlaczego nabiera coraz bardziej na popularności.